Takie pustki są na konwentach, nikt nie przychodzi na konwenty, nikt nic nie kupuje, nie ma nigdzie ludzi, jest tylko listwa, jest pusto, pusto i głośno. I na górze nie ma nikogo, i na dole nie ma nikogo, i jest pusto. Idą ludzie, idą ludzie, ludzie stoją, stoi listwa, idzie pani jakaś, idą ludzie i nic nie ma. Tu jest największy sklepik, przy którym można wszystko kupić. Są schody, ludzie, bankomat jest. Jedyny bankomat, jedyny konwent, który ma bankomat w środku. <laughs> I tyle. I nie ma nic. Totalnie nie ma nic. Wszędzie, a tam to już w ogóle mnóstwo ludzi w środku. Mnóstwo, kolejkon tak zwany po bilety. Nawet jedyny konwent, w którym jest informacja, czy na, a nie, na Newconie też była informacja. Pani nie zaprasza, tu macha do mnie. Książki, książki, jeszcze raz książki, ludzie, informacja. Drzwi, tam też drzwi. Tu trochę więcej ludzi. Ludzie, ludzie. Patrol też jest i ludzi więcej. I jeszcze więcej ludzi i znowu ludzie. I koniec. I budynki.